Witam Was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj znajduję się w pięknym borze sosnowym i dzisiaj opowiem Wam o takim bardzo fajnym chrząszczu, jakiego tutaj mam. Mianowicie chrząszcz ten nazywa się Borodziej próchnik, z łaciny Ergates faber bodajże. I co to jest? Jest to chrząszcz z rodziny kózkowatych. Jest to największy kózkowaty w Polsce. Jak możecie zauważyć, on jest naprawdę pokaźnych rozmiarów. Będą zbliżenia. I co to jest? Jest to kózka, na co w sumie jego wygląd wskazuje tak bardzo mocno. Posiada cechy charakterystyczne dla kózek. Ogólna budowa jest dosyć zbliżona do kozioroga dębosza. Jednak jest on bardziej szeroki, że tak powiem. Jest szerszy po prostu. Ma znacznie krótsze czułki. Żuwaczki wydaje mi się, że są trochę bardziej zaznaczone, są większe. Tymi żuwaczkami oczywiście potrafi ugryźć, o czym się przekonałem. Jest to ogółem samica. I po czym można poznać płeć? Po pierwsze, u tej samicy dosyć ładnie widać pokładełko. Nie zawsze, ale przeważnie. I samce posiadają przedplecze gładkie, może delikatnie trochę powginane, natomiast samice to przedplecze posiadają naprawdę głęboko powżerane, wręgate chyba, tak się to określało. Oczy są duże, złożone, ale te oczy są matowo-czarne, przez co one się nie zaznaczają jakoś specjalnie w rysunku głowy. Gatunek ten potrafi oczywiście latać, jak większość kózek, jednak robi to niechętnie ze względu na swoją wielkość, a co za tym idzie też masę. Jest to dosyć ciężki chrząszcz. Gdzie takie coś występuje? Jest to gatunek dosyć ciepłolubny i ściśle związany, może nie ściśle, zasadniczo związany z sosnami. Czasami zdarzy się na świerku, czasami na jodle, ale to bardzo rzadko. Czym to się odżywia? Dorosłe osobniki odżywiają się sokami drzew, żywicą, pewnie też podgryzają liście. Zasadniczo dorosłe odżywiają się jak wszystkie pozostałe kózkowate. Natomiast larwy rozwijają się w drewnie bielastym sosnowym, czyli w tej takiej miękkiej części drewna. I czy to jest szkodnik drzew? Nie, to nie jest szkodnik drzew, ponieważ on nie żeruje na żywych drzewach. On rozwija swoje larwy na pniakach, na pozostałościach drzewnych, na drewnie, które się zaczyna rozkładać.
Przez co bardzo często wręcz uznaje się go za gatunek pożyteczny, ponieważ przyspiesza on rozkład karpin pozostawionych w ziemi, a co za tym idzie powrót minerałów do środowiska naturalnego. Gatunek ten zasadniczo jest rzadko spotykany. Ja w swoim życiu ten gatunek spotkałem tylko dwa razy, z czego raz to były wrzosowiska przemkowskie i tam spotkałem taką naprawdę wyrośniętą samicę, dużo większą niż ta. Natomiast drugi raz to jest właśnie teraz. Jestem w okolicach miejscowości Lgiń. Jest to okolica dosyć słynąca z jezior malowniczych, ale właśnie występuje tutaj bardzo dużo borów ze względu na to, że główną glebą tutaj jest piach. Z niewiadomych mi przyczyn gatunek ten nie jest objęty żadną formą ochrony. Dlaczego uważam, że powinien być jakikolwiek stopień ochrony, jakakolwiek forma? Ponieważ ten gatunek jest notowany bądź co bądź bardzo rzadko. W porównaniu z takim koziorogiem dęboszem, który jest chroniony, przypominam, i to chyba ściśle, to borodzieja no się w sumie nie spotyka. Osobnik, którego tu mam, niestety, ale dogorywa, że tak powiem, ponieważ jak tak na niego spojrzałem, samica ta musiała czymś oberwać. Tu przyznaję się, nie został znaleziony dokładnie tutaj, tylko kilkaset metrów dalej, bliżej zabudowań, ponieważ ma rozwalony jeden bok odwłoka, przez co jest takie mało prawdopodobne, że ona z tego wyzdrowieje. Ogółem znalezienie informacji o tym gatunku nie jest takie proste jak przy niektórych gatunkach kózkowatych, gdzie tylko można przewijać artykuły i jest pełno, ponieważ o tym gatunku mało kto pisze, mało kto go w sumie widuje. Jestem na kilku portalach i zdjęcia borodzieja w sumie nie są częste. Uważam, że powinniśmy trochę bardziej się przyjrzeć jako świat temu gatunkowi, jego roli w lasach, ponieważ rozkładanie pniaków, szczególnie drzew wytwarzających duże ilości żywicy, a niewątpliwie sosna takim gatunkiem jest, i tak głównie żywica jest właśnie w korzeniach, no nie powiem, jest to cecha bardzo pożądana, ponieważ takie zażywiczałe pniaki potrafią naprawdę nawet i dekady pozostawać w ziemi i nic ich nie rozkłada, ponieważ jeżeli drewno już zostanie zalane żywicą, to tam nawet za bardzo grzyby nie chcą się rozwijać. I czy my w praktyce możemy zrobić coś, żeby ten gatunek chronić? Otóż nie bardzo.
Ponieważ jego ochrona musiałaby się ograniczać tylko i wyłącznie do pozostawiania większej ilości starodrzewiów sosnowych. Na to nie bardzo ktokolwiek się zgodzi. I to chyba tyle w dzisiejszym odcinku. Jest to naprawdę ładny chrząszcz. Życzę każdemu, żeby go kiedyś spotkał na swojej drodze. Osobnik ten, jako że już jest i tak umierający, wróci ze mną do domu, gdzie dożyje swych dni, że tak to powiem, czyli w sumie nie za długo. Później będzie zdobił moją gablotę i pomoże w edukacji następnych miłośników. Tak teraz się zastanawiam, wracając do, że tak powiem, miejsca noclegu, czy chcecie odcinek poświęcony preparacji właśnie owadów, mianowicie właśnie tego borodzieja, jak już dożyję swoich dni, ponieważ uważam, że to jest naprawdę duży chrząszcz i myślę, że sam poradnik z preparacji będzie dosyć jasny, jeżeli osobnik przykładowy będzie tak pokaźny. Napiszcie w komentarzach.